Gdzie ty idziesz?
No, do pracy na chwilę.
Wracaj!
Trzeba buraki załadować.
Wracaj do nas szybko! Ładuj buraki i wracaj.
Dobra.
Eee, bonjour. Słuchajcie, od rana, jak tylko otworzyłam oczy, każdy mi wysyła jakiś nagłówek, że przycięto nas na zakupach całą rodzinką. I słuchajcie, to jest hit, bo ja nawet wiem, która to kobieta nagrywała. Ja widziałam, jak ona to robi. Byliśmy w sklepie w centrum handlowym z Matim i z Małym, bo musieliśmy sobie buty kupić. I słuchajcie, i patrzę, kurde, nie wiem, jak wam pokazać, bo nie mam telefonem, teraz nagrywam. Powiedzmy, wyobraźmy sobie, że to jest telefon. Kobieta na bezczela stała tak. I cały czas dziwnym trafem ten telefon był w moją stronę. I wiecie, ja nie mam schizy, ja nie zwracam na takie rzeczy uwagi ogólnie, czy ktoś mnie nagrywa, czy ktoś na mnie patrzy i tak dalej. Ale to było tak chamsko czuć. Ona po prostu tak, o tak łaziła i tak się przesuwała. No bezczelnie, tak wiecie. I mówię, Mati, ta kobieta nas nagrywa. Która, która, <laughs> która, która? Ja mówię, no tam, patrz, stoi tak, o, o, z telefonem. Kto tak stoi z telefonem normalnie? No nikt. Mati tak poobserwował, mówi, nie, no chyba schizkę masz. Ja mówię, no dobra, olać ją, nie? No i robiliśmy dalej swoje. No i dzisiaj patrzę, te, te, ten nagłówek i tak sobie myślę, Jesus. No ogólnie mam to w nosie, żeby nie było, bo jakby mnie to nie rusza i w ogóle, wiecie, niektórzy tam walczą, że życie prywatne, coś tam, coś tam. I wiadomo, są sytuacje, w których no chamsko, jak ktoś robi zdjęcia, nie wiem, pogrzeby, jakieś e, przykre sytuacje, okoliczności rodzinne i tak dalej, więc też bym była wkurzona. No ale gdzieś tam na zakupach, no to wiecie, no niestety, wchodząc do show biznesu, e, jest to taki element, a nie inny, że o tobie piszą i wchodząc do show biznesu gdzieś tam trochę musisz się z tym liczyć, niestety. Oczywiście na co dzień nie myślę, że jestem kimś znanym, kimś z telewizji, więc ja w ogóle o tym zapominam. Ale właśnie takie sytuacje mi przypominają. Ale mam to w nosie tym bardziej, że wiecie, no tam jest, e, jesteśmy tak jak na co dzień wam się pokazuje, więc nie ma wielkiego wow, że o, Karolina bez makijażu, bo tak naprawdę bez makijażu widzicie mnie teraz i widzicie mnie codziennie, więc nic nowego. Ale styl, szacun dla osób, które nie są osobami stricte zajmującymi się tym, czyli fotoreporterami, paparazzi, jak to się mówi, e, tylko po prostu wydawało mi się, że ta kobieta jest jakąś taką randomową kobietą mm, i że po prostu nie ma, nie czuje przypału i sobie tak ludzi nagrywa. No, pozdrawiam panią, bo naprawdę wygląda to dość profesjonalnie. Naprawdę. Byłam zszokowana. Mm.
A też śmiesznie, bo dawno nie byłam przycięta nigdzie i tak jakby, nie wiem, dziwnie. Dajcie znać, czy wy nagrywacie ludzi, których widzicie w internecie, w telewizji. Yy, czy to waszym zdaniem jest przypał? Ja uważam, że totalny przypał. W życiu bym na to nie wpadła. Ale wiecie co? Tak jeszcze do tej sytuacji. Dobrze, że Mati w końcu ostatecznie nie podszedł do tej babki, bo ja jak znam Matiego, to on tak pół żartem, pół serio, by podszedł do niej i powiedział, co ty kurwa nagrywasz? <laughs> Na bank! I ta babka by to nagrała i by wyśmy wyszli na wariatów. No. Mhm, tak by było. Więc dobrze, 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 że się ten... Ktoś mi zasnął tak na rączkach. No. To super, bo ja muszę zacząć dzisiaj challenge. Muszę coś nagrać, wiesz? Mega. Dobra, czas na challenge. Powiem Wam coś w tajemnicy. Eee, jedenastego maja wlatujemy na nasze pierwsze wakacje z maluszkiem. E, o tym jeszcze będę Wam mówiła, bo teraz troszeczkę w tej kwestii o mnie. Stwierdziłam, że będę tam w stroju kąpielowym i pomyślałam sobie, kurczę, to będzie fajna motywacja do tego, żeby wrócić już na trening i żeby jeść ładniej, zdrowiej, żeby nie jeść tyle słodyczy, co ostatnio mi się zdarza. Nie wiem czemu, ale mam jakąś fazę totalną na słodycze. Żeby po prostu e, zadbać o moje ciało tak, żebym się super czuła w stroju kąpielowym. Sama jestem ciekawa, czy mi się to uda, bo tak naprawdę mam e, sześć tygodni. Sześć tygodni, dokładnie, czyli Six Weeks Challenge. No, niecałe sześć, bo od trzydziestego pierwszego marca do jedenastego maja. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jak ja powiem to głośno, to będzie dla mnie dodatkowa motywacja. Dlatego, że też będę Wam mówiła, co robię w tym kierunku, żeby, żeby mi się udało tą sylwetkę osiągnąć taką, jaką mam zamiar. A jaki mam zamiar? Mam zamiar z obecnej wagi przyciąć siedem kilo. Tak myślę, że to jest zdrowo, bo to wychodzi tak ponad jeden kilogram tygodniowo. Myślę, że to jest do zrobienia i myślę, że to jest bardzo zdrowe. Także z głową, delikatnie, nie będę sobie tutaj narzucała zbyt wiele. Też pamiętajmy o tym, że będę ćwiczyła, trenowała, więc masa mięśniowa będzie mi przybywała, a chcę się pozbyć tej tkanki tłuszczowej i wody. Chwila prawdy.
Zrobię jeszcze zdjęcia przed i po, bo nie zawsze sama waga jest wymierna, bardziej to, jak się czujemy w swoim ciele, bo ta masa mięśniowa też waży swoje, więc jak będę trenowała, no to wiadomo, że też te kilogramy będą troszeczkę inaczej spadały. Yy, I co? Mówię Wam to po to, bo pomyślałam sobie, że może ktoś z Was ma ochotę zrobić ze mną taki challenge. Pamiętajcie, że to jest wszystko kwestia indywidualna, każdy ma inny organizm, więc najlepiej, żebyście się skonsultowali z kimś, kto się na tym zna. Ja już swój organizm znam i wiem, na co mogę sobie pozwolić. Wiem, że teraz jakby moje wyniki badań są super i nie mam żadnych niedoborów. Też tutaj od razu zaznaczam, że nie mam zamiaru się głodzić, po prostu będę miała deficyt kaloryczny taki bezpieczny, bo nie chodzi o to, żeby nie jeść, chodzi o to, żeby jeść odpowiednio i mieć odpowiedni deficyt, ale bardziej tu chodzi o to, że włączam aktywności sportowe, no bo ta waga po porodzie mi się utrzymuje non-stop, tylko po prostu przez to, że nie mam aktywności, no to mi nie spada. Pierwsza zasada challenge'u to minimum godzina spaceru dziennie. Jeśli pada deszcz, to wtedy e, godzina na bieżni e, spacerku, ale to uznajmy za takie cardio, najlepiej na świeżym powietrzu. Jak macie bobaska, to macie podwójną motywację, no bo z bobaskiem trzeba chodzić na spacery, więc lepszej motywacji nie ma, ale ta godzina dziennie to jest totalne minimum.